Chyba tak. Siema widzowie, no to um, siema widzowie, no bo no to jak był filmik właśnie na sto trzydzieści subów, taki special, to teraz sobie skaczemy po filmikach i robimy różne gry. Więc teraz będzie Taxi Boss, no dobra. Eee, no dobra, dobra, nie filma, telepo, o, teleportacja muszę. Ej. Ej, dobra, Taxi Boss, Roblox? A, subscribe, dobra. No to yy, Alcars. Dobra, kupuję to. Kupuję. Modyfikacja. I teraz, i teraz koło, spoiler, wygląd, pomaluj, podstawowy. Taki. E, szybko, muszę szybko jechać, bo za chwilkę, bo za chwilkę coś będzie. O, dobra, tutaj widzicie ten y, jeden kropka zero, to to się cały czas podnosi. Dobra, i będę sobie jechać. No, a dlaczego tu się zniża? Mój nowy samochodzik. Ile pieniędzy dostaję od ciebie? Dobra. Ile pieniędzy? Dobra. Zobaczmy. O, dzięki za pięćset dolarów. Teraz dobra. Jedziemy po nowego klienta. Trzy, trzy, jakiegoś takiego mocnego, takiego. Co to tam było? Jakiś znak elektryczności. Ty jesteś z domu, więc zbijam o to. Czyli najbliższe. Ty jesteś też z domu, więc też nie, ciebie nie biorę. Dobra. A ty też z domu i ciebie przyjechałem. Dobra. Zrobisz? Uuu, też z domu, ale ładnie przebrany. Też z domu. Ile tych z domu? A, no bo to są domy. Dobra, dobra, już rozumiem, już rozumiem. Hmm. Czy to są więźniowie? Hmm, może... So... Nie. Nie ma miejsc, o nie no. Mam za mało miejsc. pięć kropka zero, no nie mogę was przyjąć. Po prostu wy nie chcecie mnie, dobra, przyjąć, więc czekajcie widzowie na chwilkę.
Yy, dobra, dobra, dobra. Dobra, nagrywam dalej. No oj. E, no i dobra, dobra, dobra. No i dobra, już jadę dalej, dobra. Ojejku, może chociaż, y, chociaż lepsza aktualizacja. Ej, dobra, czy wjadę na ten parking? Ej. I zobaczmy, dziesięć minut, więc za chwilkę kończymy. E, dobra, no to pa widzowie. Następny film będzie dzisiaj albo jutro. No i dobra, no to pa widzowie.